Witamy w serii filmów How to Video firmy Massey Ferguson. W tym filmie wspólnie zbadamy, jak korzystać z naszego rozszerzonego wyświetlacza Fieldstar pięć. Ta dwuekranowa konfiguracja zapewnia elastyczność w przenoszeniu aplikacji rolnictwa precyzyjnego do terminala Fieldstar pięć, jednocześnie umożliwiając przeglądanie parametrów maszyny lub narzędzi ISOBUS w Datatronic pięć. Podobnie jak w Datatronic pięć, dostęp do aplikacji uzyskuje się za pośrednictwem menu głównego. Możesz przesuwać ekran w lewo lub w prawo, aby przełączać się między funkcjami. Przy pierwszym użyciu menu główne wyświetla tylko funkcje ISOBUS i kamery. Po lewej stronie znajdują się główne ustawienia ekranu, podobne do tych w Datatronic pięć, w tym kalkulator, notatki i ustawienia systemowe, które odzwierciedlają te wprowadzone w Datatronic pięć. Aby w pełni wykorzystać potencjał tego drugiego ekranu, należy rozpocząć od przeniesienia funkcji prowadzenia, ustawień implementacji, kontroli sekcji, modulacji szybkości i kontroli zadań z Datatronic pięć do Fieldstar pięć. Aby to zrobić, przejdź do menu ustawień systemu w Datatronic pięć. Ponieważ urządzenie Fieldstar pięć jest podłączone, w menu pojawi się ikona przesyłania funkcji rolnictwa precyzyjnego. Kliknij ją i poczekaj na ponowne uruchomienie obu ekranów. Może to zająć trochę czasu. Po ponownym uruchomieniu ekranów widoczny będzie nowy układ funkcji. Naprowadzanie, sterowanie sekcjami, modulacja dawki, sterowanie zadaniami i ustawienia charakterystyki narzędzia są teraz dostępne tylko w urządzeniu Fieldstar pięć. Te menu nie będą już wyświetlane w Datatronic pięć. Na przykład można teraz wyświetlić stronę prowadzenia na urządzeniu Fieldstar pięć i interfejs narzędzia ISOBUS na Datatronic pięć. W ten sposób zawsze masz oko na ważne informacje dotyczące wykonywanej aplikacji. Wszystkie funkcje działają i są skonfigurowane w taki sam sposób jak w Datatronic pięć. Dowiedz się, jak z nich korzystać, oglądając nasze filmy instruktażowe Massey Ferguson. Nadszedł czas, aby w pełni wykorzystać możliwości tego podwójnego wyświetlacza. Teraz twoja kolej, aby spróbować.